Witamy Was w Łaszczówce, dawnym mieście, miejscowości o ciekawej historii, walorach przyrodniczych i owianej wieloma legendami. Łaszczówka była niegdyś prężnie działającym miastem. Znajdował się tutaj dwór z kaplicą dworską, browar, karczma oraz młyny. Łaszczówka została założona jako miasto w tysiąc sześćset dziesiątym roku. Co prawda prawa miejskie utraciła przed tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym rokiem, jednak nadal jest to miejsce z ambicjami i dużym potencjałem. Znajdujemy się przed kościołem parafialnym w Łaszczówce. Kiedy go odwiedzicie, warto zwrócić uwagę na obraz Trójcy Przenajświętszej znajdujący się w nawie głównej. Obraz ten znajdował się niegdyś w kaplicy dworskiej. Ten budynek jest bardzo ważny dla wszystkich mieszkańców miejscowości. Znajduje się w nim szkoła podstawowa imienia Jana Kochanowskiego, Ochotnicza Straż Pożarna i biblioteka. W miejscowości działa klub piłkarski Pogoń Łaszczówka. Klub został założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i cały czas się rozwija. Piłkarze mogą poszczycić się także sukcesami. W dwa tysiące dwudziestym roku zdobyli Puchar Starosty Tomaszowskiego. Warto odwiedzić Łaszczówkę, jeżeli lubicie wędkować. Stawy rybne są bogate nie tylko w różne gatunki ryb, ale są także ostoją dla wodnego ptactwa. Jadąc z Łaszczówki do Rudy Żelaznej nową drogą, zwróćcie uwagę na ciekawe drzewo. Znajduje się ono tuż przy samej drodze, a przez mieszkańców nazywane jest drzewem miłości. Nie ma się czemu dziwić, ponieważ te dwa drzewa od wielu lat trwają w miłosnym uścisku, jak para zakochanych. W Łaszczówce do dnia dzisiejszego można znaleźć ślady przeszłości. Jednym z nich jest widoczny za mną krzyż, który znajdował się niegdyś na cmentarzu. Jednak jednym z najciekawszych i najbardziej znanych miejsc Łaszczówki jest rezerwat przyrody nieożywionej Piekiełko. Został on utworzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku w celu ochrony skupiska ogromnych głazów. W pięćdziesięciometrowym pierścieniu znajduje się około osiemdziesięciu takich głazów. Są to piaskowce krzemionkowe, tak zwane piaskowce batiatyckie. Obecnie porośnięte mchami, ale znajdująca się w nich krzemionka pięknie błyszczy się w promieniach słońca. Miejsce nazywane przez mieszkańców uroczyskiem od zawsze ich fascynowało i uznawane było za tajemnicze. Piekiełko jest świetnym miejscem do opowiedzenia legend związanych z miejscowością Łaszczówka. A jest ich sporo. Jedną z tych legend jest legenda o pięknej dziewczynie, której oświadczył się diabeł przebrany za parobka. Dziewczyna jednak zorientowała się, kim tak naprawdę jest jej zalotnik i postanowiła swoją rękę oddać komuś innemu. Kipiący złością diabeł postanowił okrutnie się zemścić i w dniu ślubu młodych przyleciał nad kościół z całym ogromem wielkich głazów. Albo będziesz moja, albo niczyja, pomyślał diabeł. I postanowił zrzucić kamienie na kościół, grzebiąc z nim parę młodą oraz wszystkich gości weselnych. Na szczęście diabelski plan się nie udał. Kiedy diabeł z ogromnymi głazami zbliżał się do kościoła, zadzwonił kościelny dzwon.
Diabeł stracił całą swoją moc, a kamienie spadły właśnie tutaj. Jedna z legend piekiełka związana jest także z właścicielem dworu w Łaszczówce, Kurdwanowskim, który podczas jednego z polowań zgubił się w tutejszym lesie. Błądził już od wielu godzin, aż nagle w środku lasu spotkał dziwnego starca. Gdy starzec dowiedział się, że spotkał dziedzica, postanowił pokazać mu pieczarę pełną skarbów. Kurdwanowski wszedł do środka i zachwycił się skarbami, nie myśląc o tym, że czas nieubłaganie biegnie. Nagle nastał ranek i zapiał kogut, a wszystkie skarby zamieniły się w kamienie. Inna legenda opowiada o starcu, który posiadał tajemne moce i prawdopodobnie podpisał pakt z diabłem. Jego pole zawsze omijały nawet najgorsze burze i nawałnice. Aż do pewnego dnia. Kiedy gospodarz zobaczył, że czarne chmury zbliżają się nad jego pole, wyszedł przed chatę i zaczął złorzeczyć niebu. Mieszkańcy usłyszeli straszny huk, a kiedy przybyli na miejsce, zobaczyli, że dom gospodarza, jego pole, a także on sam jest przygnieciony ogromnymi głazami. Najstarsi mieszkańcy opowiadają również historię o dworze, który znajdował się w Łaszczówce. Ponoć na jednym z okien widać było dziwny ślad odciśniętej dłoni, którego niczym nie można było usunąć. Mówiono, że jest to ślad dłoni pani domu, która umierała przez cztery dni w cierpieniach. W pobliżu Łaszczówki znajdują się także źródełka, nazywane Harasimką lub Harasinką, co związane jest z nazwiskiem gospodarza. Harasia, a być może Harasyma. Nie należał on do najsympatyczniejszych ludzi. Kiedy orał swoje pole, cały czas bił i poganiał swoje woły. Do tego stopnia, aż zbuntowane zwierzęta ruszyły w stronę stawu, wciągając w głąb jego czeluście swojego właściciela. Podobno do dnia dzisiejszego o północy w okolicach stawów można usłyszeć krzyki gospodarza oraz ryk wołów. Mieszkańcy mówią, że ponoć znajduje się tam czeluść, otchłań bez dna, i ostrzegają swoje dzieci przed nieostrożnymi kąpielami. Serdecznie zapraszamy Was do Łaszczówki w poszukiwaniu pięknej przyrody, ciekawych miejsc i roztoczańskich tajemniczych legend. Do zobaczenia w gminie Tomaszów Lubelski.